Dzień dobry, dzień dobry. Muszę Wam pokazać, jak wygląda poranek. Już i tak jest lepiej, bo w nocy padało i mamy drugi taki poranek pod rząd, kiedy noc jest mocno deszczowa, w zasadzie rano pada, już teraz przestało, więc my się ubieramy i zaraz lecimy. Znaczy pędzimy, nie lecimy jeszcze na samolot, <laughs> ale lecimy na autobus. No i chciałam Wam tylko właśnie powiedzieć, że później, za jakieś 2-3 godzinki, pokazuję, że ma być czyste niebo, pełne słońce, 26 stopni. Wczoraj też tak było, nie zapowiadało się. Z początku było mocno deszczowo, pochmurnie, a później sami widzieliście na tym ostatnim filmie, jak pięknie się zrobiło. Także dzisiaj ma być podobnie, a nawet jeszcze cieplej.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above, valleys below.
Jesteśmy już w Kotorze, przerwa na smarowanie, bo oczywiście zrobiła się piękna pogoda, więc już jest praktycznie czyste niebo. No i idziemy, słuchajcie, idziemy, ale to może zaraz zobaczycie, o ile nam się uda to załatwić. O, to może tak zrobimy. Zrobimy i powiemy, jak ogarniemy.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest.
Ej, nie szybko, nie?
Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee.
A gdzie to my jesteśmy w ogóle?
Nie, nie przelecimy, jesteśmy na tym.
Nie, my nie jesteśmy, słuchaj, na jakiejś wyspie, tak?
Na wyspie. Z tym kościółkiem.
Musimy sprawdzić, bo nawet nie wiemy gdzie.
Z tym kościółkiem.
Z tym bardzo charakterystycznym miejsce, mamy do 15 minut. Co, Kubuniu?
Bo
Także chodźmy zobaczyć, Kubusiu, chodź, idziemy.
Kubusiu, opowiadaj, jak ci się podoba podróż.
tak fajnie.
Fajnie?
Drugi statek zrobiłam tutaj, widzisz?
No, ale nie mówiliśmy tego, że zdecydowaliśmy się na podróż. <laughs> Jak to określić? Łódka? Nie, co to jest jakby?
Motorówka.
Motorówka!
Motorówka! Dzięki wielkie, motorówka!
Motorówka!
No właśnie.
Bo
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold.
Krzyk się już właśnie dowiedział, żeby wejść, trzeba zapłacić 3 euro za osobę pewnie, tak? Tak, za osobę. No także podziękujemy. <laughs> Idziemy dalej.
Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care.
No, powiem wam, ciężko było coś w ogóle nagrać na tej motorówce. Tak nas wytrzęsło. Liwcia w międzyczasie zasnęła.
Through thick and thin. You've been there by my side,
Jesteśmy już w Peraście i mamy tutaj jakąś godzinkę, może do półtorej.
shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to worry.
No powiem wam, że Perast przepiękny. Cały czas w sumie można tutaj spacerować taką ulicą, takim deptakiem wzdłuż morza. My się troszeczkę schowaliśmy tutaj w murach, więc tam też jest takie przejście, można się schować w cieniu, bo jest bardzo, bardzo ciepło, ale jest tutaj naprawdę klimatycznie warto zobaczyć. Chwila przerwy. Liwcia w sumie zasnęła na motorówce i tak śpi do teraz, więc zamianka rodziców i tata ją przejął, <laughs> bo jest, no nie ukrywajmy, już coraz cięższa. My zrobiliśmy sobie taką przerwę, może sobie coś zjemy, jest tu pięknie i jest cień, jest drzewko, więc schowamy się w cieniu, ale jest klimat bardzo, bardzo fajny. Później myślę, że już chyba tam dalej Zbyszek, co? Nie będziemy szli może w tamtą stronę, tylko wrócimy tam, nie?
Tak. Wracamy, czekamy na Marko Marianowicza na info.
Ej, no weź, tak, czekamy na info, bo tutaj podzieliliśmy się, jesteśmy po prostu z taką jedną grupą, która akurat nie miała tutaj tego wyjścia do Perastu, tylko oni płyną dalej na jakieś inne atrakcje. Także dzięki nim w sumie możemy być tutaj dłużej, bo wstępnie mieliśmy być tutaj tylko 20 minut. No wiecie, co to jest w sumie 20 minut, tak na chwilę zrobić zdjęcia <laughs> i tyle. Także tak przynajmniej mamy możliwość pobyć w tym mieście dłużej. Wusia, ty, a wiesz, że ty płynęłaś już motorówką? <laughs> Co to za minki? Kombinatorko, ty już płynęłaś, wiesz, motorówką. <laughs> Ale nawet nie wiesz, jak było, bo spałaś. Ty, chodź tu, chodź tu, łobuzie. Spałaś, dziewczynko mała, wiesz?
A ty znowu loda wcinasz? Który to już na tym wyjeździe? <laughs> Który to już co? Dobry? Jaki słodziak mały. Zapatrzyła się dziewczynka.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way.
To nie jest nasz? Marko Marianowicz? Co?
No nie, bo on tutaj przypłynie. No nie, on leci, jedzie w drugą stronę. On tutaj przypłynie.
Ja... Dobra, to czekamy na Marko.
A można tu zdjęcie zrobić, a jak tam wejść?
No to chcesz zdjęcie w Perles?
No tak.
A place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze,
Jak, Kubusiu?
Tak.
Fajnie?
Tylko widać.
Wyprzedzamy, wyprzedzamy, Kubusiu. Wyprzedzamy.
Jesteśmy już w Kotorze, ale było super. <laughs> Powiem wam, że niezły fan. I dla dzieci. Liwcia teraz już nie spała, bardzo się cieszyła. I dla nas samych. Tutaj w sumie przy porcie jest fajny plac zabaw, także Kubuś od razu oczywiście zauważył, bo mieliśmy iść tędy, no to jakby miał nie zauważyć. Także chwilka zabawy i myślę co, wyruszymy jeszcze na Stare Miasto? Dobra. Więc jeszcze jakiś spacerek po Starym Mieście, no i będziemy wracać już później do nas.
lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move.
Mówię do Kubusia, czy wie, że to już nasza ostatnia nocka i jutro już lecimy samolotem do Polski, a on hurra! A to dlatego, że tak po prostu uwielbia latać samolotem. <laughs> Także cieszy się, no. Co poradzę, ja bym mogła zostać dłużej.
Hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no.
No i słuchajcie, tak wracamy sobie w takim razie na Stare Miasto, tam pójdziemy może sobie coś zjeść. Tutaj w tym Kotorze, tak jak wspominałam już wcześniej, jak byliśmy za poprzednim razem, jest super klimacik, także chcemy z niego skorzystać i dlatego tutaj sobie pójdziemy, a nie w Budwie. Wczoraj byliśmy wieczorem na Starym Mieście w Budwie. Fajnie było też zobaczyć to i ten klimat. Czemu tak stoimy?
Czemu tak stoimy, <laughs> ekipo? I ten, słuchajcie, taki klimat wieczorny tego miasta. Byliśmy dość późno, przyznam szczerze, jak na wypad z dzieciakami, ale całkiem, całkiem nieźle.
To powiedz, że wyszliśmy od
No właśnie Zbyszek tutaj mówi, że tak naprawdę to wyszliśmy o 21, po 21. Także Liwcia później po drodze zasnęła już na takie spanko wieczorne. Kubuś już bardzo był zmęczony, ale wytrwał i zasnął dopiero w domku.
It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets.
Poszliśmy teraz sobie na kolację, już taką naszą ostatnią. Tutaj. Co byś chciała teraz? Wigusia na przykład zamówiła cytrynkę. Nie no, żartuję, ale bardzo lubi. A my zamówiliśmy pizzę. Mąż chciał jakiś zestaw, coś ten, jakieś zupy rybne, inne pierdy. <laughs> W końcu zdecydowaliśmy się na pizzę.
Nie no, wziąłem zupę rybną.
Aha, wziąłeś zupę.
Kurde, ja cały czas te palce mi są normalnie, ja nie wiem, czy umiem coś nagrać bez palców.
No właśnie, żeby nie było to te ujęcie z palcami, to jest zawsze mój mąż, zawsze Zbyszek, bo ja to zawsze staram się tak trzymać jakoś tak, kurczę, że nie widać.
Jak cytrynka, Libusiu?
Bo to tak naprawdę pani nas przekonała, żeby tu przyjść. Oj, taka...
<laughs>
<laughs> Nie? Pani zagadała, mówimy, dobra, już wejdźmy.
Nie, no nie, spoko było. Mi się podobały te zestawy, mi się tutaj podobały.
Nie, nie, bardzo fajnie.
Fajne miały.
Ale w ogóle jest bardzo ładne miejsce, fajne.
Tak. No i że muzyczka gra, nie? To też fajnie, że muzyczka gra.
Co? Też super, no, też super. I w ogóle, słuchajcie, taki mieliśmy super dzień. Pomimo tego, że na początku były pewne nerwy i obawy, <laughs> dokładnie, związane z pogodą.
Obawy związane z pogodą. Kuba, nie kopuj taty, nie kopaj taty, nie kopaj taty.
Tak, jednak sprawdziło się to, co pokazał wujek Google i się pięknie przejaśniło. Chcesz piciu teraz? I już było bezchmurne niebo.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the